Michał Pasternak, można powiedzieć, jak powiedział, tak zrobił. Był na początku pojedynku ostrożny, a potem wykorzystał swoją szansę, no i wygrał efektownie po raz dziewiąty w czasie swojej przygody z MMA.
Tak, myślałem, że jednak walka potrwa trochę dłużej i że Rafał jednak będzie dłużej się bronił zza pleców, no ale wyszło jak wyszło.
Słuchajcie, to mniej więcej był jeden z tych takich scenariuszy przewidywanych na tą walkę, że właśnie tak go skończysz w parterze?
Nie, w ogóle nie miałem jakiegoś przewidywania co do końcowego etapu walki. Po prostu wiedziałem, że muszę to jak najdłużej toczyć, być ostrożny i walka będzie się układała po mojej myśli.
Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o publiczność, no to faktycznie zrobiła tu dzisiaj niezłe show. Dla ciebie.
Wydaje mi się, że tą walkę to wygrali oni, nie ja.
Mówisz, że wygrali oni. No, nie do końca, wygrałeś ty, ale trzeba przyznać, że to jest fajne uczucie.
Nieśli mnie oni w takim bądź razie.
Ale fajne uczucie, taki sposób właśnie wyjść do walki, mieć takie wsparcie, to jest jednak rzecz chyba niezapomniana, tak samo jak zwycięstwo.
Tak, życzę każdemu, żeby przy takiej publice mógł wchodzić do walki, żeby miał taki doping.
Słuchaj, powiedz, ty oczywiście nie chcesz nigdy za bardzo wbiegać w przyszłość. Mówisz, że tam jakichś specjalnych na przyszłość planów nie masz, ale to już jest dziewiąta wygrana walka, no i co, już gdzieś tam rozważasz kolejne jakieś plany, czy teraz trochę odpoczynku, trochę wakacji?
Nie no, raczej odpoczynku nie będzie, wakacje tym bardziej odpadają. Wydaje mi się, że będę musiał sobie po prostu zaleczyć swoje kontuzje, które odniosłem, takie lżejsze i po prostu będę wracał. Do treningów to już wrócę, ale do walk to jeszcze będę musiał troszeczkę poczekać, żeby być w 100% gotowym.
Wspomniałeś o tych urazach. Ja rozumiem, że pewnie te buty, nie widzimy ich teraz, ale to pewnie też jeden z powodów, dla których założyłeś buty dzisiaj.
Dokładnie tak.
No właśnie, tam coś się stało w nogę, jak rozumiem. Walczyłeś z kontuzją dzisiaj.
Tak, no ale to można powiedzieć, że mam buty i już jest wszystko w porządku.
No ale jest to jednak, nie chciałeś, jak rozumiem, że nie chciałeś rezygnować z występu tutaj właśnie, mimo że kontuzja, rozumiem, tak?
Nie mogłem zrezygnować z występu i nie było takiej możliwości po prostu.
A powiedz, kiedy ten uraz się przytrafił? To jakoś już niedługo przed samą walką, czy wcześniej troszkę?
Można powiedzieć, że 2-3 tygodnie przed walką.
Rozumiem, że podczas jakichś sparingów, tak?
Tak. To podczas sparingów i później było tak, że gdy walczyłem, to niekiedy było tak, że wadziłem po prostu ten palec tak jakby opadał i sam się wywracałem. Chciałem tego uniknąć za wszelką cenę.
No i tutaj teraz wszystko jakby się potoczyło zgodnie z planem. Powiedz, no to wracasz, mówisz teraz do treningów, co tam, pewnie i do pracy trzeba będzie też wrócić. Koledzy pewnie już czekają z jakimś, no powiedzmy, szampanem.
Nie, w pracy na pewno czekają z jakimś zleceniem, <laughs> które będę musiał zrobić.
No to teraz proszę bardzo, po kolejnym dziewiątym zwycięstwie będzie to szczególne pewnie zlecenie. Gratulujemy bardzo tego zwycięstwa, gratulujemy tej walki i występu tu podczas tej gali. Jakbyś chciał komuś podziękować, poza oczywiście publicznością znakomitą, to proszę bardzo.
No, przede wszystkim chciałbym podziękować dwóm paniom, Którym wydaje mi się, że bez tych dwóch osób ta gala by się nie odbyła. Jest to Ewa Bawor i Monika Młynczak. Największa można powiedzieć, najbardziej przyłożyły do tego wszystkiego rękę. Chciałbym podziękować sponsorom Lombard, Dukat Busko, Restauracja Pakio, Invex, Remedix, Venatio i Samantha Gym.
My w takim razie dziękujemy jeszcze raz za tą rozmowę i gratulujemy zwycięstwa.
Dziękuję i pozdrawiam jeszcze wszystkich fanów MMA.
Dziękujemy.
Dziękuję. Już idę.